Dużo nie ma. Posprawdzałem to, co było robaczywe, to odrzuciłem sobie tam w trakcie drogi. No. Co wam jeszcze pokażę? <laughs> No. Słuchajcie, summa summarum, te zbiory, no to jak tak traktowałem lajtowo, bo ja sobie tam w sumie pojechałem tylko na rower niedzielny, taki spacerek rowerem po lesie, odwiedzić moje miejscówy, bo ja ogólnie to sprawdzam las, co się dzieje, no. Ale co? Najważniejszym moim zbiorem to była ta silka dzisiaj założona. Znaczy dzisiaj nie była, ona już była wcześniej założona, ale dzisiaj przeze mnie zebrana, wyczajona. Ja się sam na nią złapałem. Wiecie? Nie wiedziałem. Złapałem się na nią i musiałem ją po prostu zneutralizować. Tak zwane silki albo wnyki. Jeszcze raz apel, proszę nie instalować takich wnyk na zwierzęta, gdyż one się męczą. One zanim zostaną, no tam, zanim się uduszą, ewentualnie zejdzie z nich krew, bo to potrafi nawet i przebić, nie? Przebić się przez skórę, to zostaje. No to jest straszna męczarnia dla zwierzęcia, który się na to złapie, bo to jest... No nie chciałbym, żeby ktoś się za szyję za takie coś złapał, albo za nogę, albo cokolwiek, albo za grzbiet, za tułów, nieważne. To jest, ja jestem, cieszę się, że takie coś potrafiłem zneutralizować. To w kwestii grzybów. Zrobię jeszcze jeden film, ale to może już nie dzisiaj, bo ja tutaj chciałbym... To są kanie, nie? Tak wygląda kania, ona jest taka troszkę starsza. To jest też taka, no, ale to jest młodsza, nie? Tak wygląda kania. No i ja sobie te grzyby oporządzę i co? I będę się udelektował czymś innym dzisiaj. Tak zwanymi sokami. A na temat soków ja jeszcze wam zrobię fajny film. No to co? Miłej niedzieli wszystkim życzę. Komu w drogę, temu grzyby i czas. No, to na razie ci hej.